Witajcie ponownie. Popatrzcie, każdy z nas jest inny, inaczej wygląda, czym innym się interesuje, ale to wcale nie musi być przeszkodą. Mało tego, jest to dla nas wielkim bogactwem. I dzisiejsza Ewangelia to potwierdza. Jezus wobec różnych spotkań z ludźmi uczy nas otwartości i życzliwości. I tak zaproszony przez może nie do końca znanego mu Szymona idzie do niego na posiłek. Szymon nie podejmuje go jak innych z pełną życzliwością, ale Jezusowi to nie przeszkadza. Skoro zaprosił go, to idzie do niego. Nagle podczas posiłku u stóp Jezusa pojawia się kobieta, która popełniła bardzo wiele błędów i grzechów. Całe miasto o tym wiedziało. Wszyscy od niej uciekali, nie chcieli mieć z nią nic wspólnego. A Jezus mimo tego, że wiedział o tym, jest dla niej życzliwy, pozwala jej się zbliżyć. Domyśla się, że ta kobieta chce mu powiedzieć o swoich błędach. Pewnie nie wie, jak to zrobić. I co czyni ta kobieta? Nie wypowiada swoich błędów. W sumie i tak wszyscy o tym wiedzieli. Po prostu płacze, żałując za grzechy. Łez jest tak dużo, że obmywają stopy Jezusa. Dalej ona ociera stopy własnymi włosami, chcąc powiedzieć, że już nie chce wracać do swoich grzechów. Dalej całuje te stopy, czyli okazuje wdzięczność Jezusowi za zrozumienie, za przyjęcie, za życzliwość. I na koniec namaszcza je, czyli prosi Jezusa o prowadzenie jej przez życie. Szymon zaprosił Jezusa, ale nie był życzliwy. Ta biedna kobieta nie była w stanie go zaprosić, ale okazała wielką wdzięczność. A Jezus był otwarty na obydwoje, na te dwie różne historie życia. Bądźmy zatem dzisiaj otwarci i życzliwi na każdego spotkanego człowieka. Do zobaczenia.